Dzień dobry widzowie, mam na imię Mateusz, moja ksywa to jest Tiger Bonzo. Yy, widzowie, zapraszam na mój kanał Tiger Bonzo T V i na mój fanpage. Zapraszam widzowie, Tiger Bonzo, co ma trzy tysiące lajków na moim fanpage'u. Zapraszam i zapraszam, mówię, yy, na mój kanał Tiger Bonzo T V. Zapraszam widzowie, jak tam noc, no bo dzisiaj jest poniedziałek, widzowie, niektórzy do szkoły, do pracy już przygotowani, na pewno, widzowie. Zapraszam do subowania kanału Tiger Bonzo T V. Tam będą różne fajne ciekawostki, widzowie. I pamiętajcie o jednym, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie. Zapraszam do lajkowania mojej strony Tiger Bonzo, co ma trzy tysiące lajków, i zapraszam na kanał Tiger Bonzo T V. Tam będą różne vlogi, różne tematy narzucane. Mamy plany na ten kanał, widzowie. Zapraszam do subowania, do lajkowania mojej strony. Dziękuję widzowie, że szanujecie, że próbujecie mnie zrozumieć to, co ja wam przekazuję, widzowie. I to jest bardzo ważne. A kanał e, Tiger Bonzo e, T V będzie związany właśnie o różnych tematach, które ja mam zamiar narzucać fajne tematy, które was zaciekawiają, będą ciekawe. A e, Top Gniot to jest kanał, który będę recenzował samochody. Czyli mam dwa kanały. Tiger Bonzo T V to jest jedno konto i konto Top Gniot to jest drugie konto. Czyli mam dwa konta, które na dwóch kontach będę prowadzić. Jeden, jedno konto Top Gniot będą tylko recenzje samochodów, a drugi to jest właśnie różne tematy będę narzucał, yy, informacje, dzielę to na pół. Czyli Tiger Bonzo T V to będzie to, że będą różne tematy, a tak, a Top Gniot to będzie tylko do recenzowania samochodów, sprzęty samochodowe. Top Gniot to jest do recenzowania samochodów, a Tiger Bonzo T V to jest do różnych y, tematach, które ja będę narzucał, y, mówił, opowiadał. Zapraszam do subowania Tiger Bonzo T V. Zapraszam widzowie i miłego poniedziałku życzę w pracy, w szkole. I to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego odcinku. Bęc widzowie.